Cześć! W tej lekcji opowiem Ci, co warto przemyśleć, zanim rozpoczniesz działania komunikacyjne. Dowiesz się, na jakie pytania warto odpowiedzieć sobie w analizie SWOT, dlaczego ważne jest, by Twoje cele były SMART, a dodatkowo opowiem Ci trochę o współczesnym odbiorcy. Zaczynamy! Dobrą i sprawdzoną praktyką jest stosowanie metody SWOT, dzięki której przeanalizujesz wszystkie mocne i słabe strony, szanse i zagrożenia, które występują w Twoim miejscu. Dzięki temu zbudujesz solidne podstawy analizy sytuacji, która będzie punktem wyjścia całej strategii promocji. W lekcji pierwszej wspomniałam, że od początku budowania MAM-u, czyli także planowania promocji, istotne jest, by była ona realizowana przez osoby współtworzące MAM. Dlatego pierwsze kroki do budowania świadomych działań promocyjnych i budowania marki MAM-u rozpocznij w momencie, gdy wokół powstającego MAM-u zbierzesz już grupę osób zaangażowanych, to jest koordynatora, animatorów, czyli zespół MAM-u. Na przykładzie jednego z naszych miejsc aktywności mieszkańców opowiem Ci, jak w praktyce wygląda to zadanie. Gdy analizowaliśmy silne strony, zauważyliśmy, że to, z czego możemy skorzystać, to doświadczenie naszych partnerów i ich długoletnie działanie, a tym samym znajomość lokalnych organizacji pozarządowych i urzędów. Odkryliśmy też, że wokół MAM-u zebrał się szybko zespół ekspertów i prawdziwych pasjonatów, którzy stworzyli zespół roboczy. Jednakże zauważyliśmy też, że ich świetne pomysły na stworzenie bardzo bogatej oferty dla odbiorców mogą być z jednej strony silną stroną, a z drugiej strony zagrożeniem. To, co pojawiło się w słabych stronach naszej analizy, to na pewno brak zasobów zarówno czasowych, jak i finansowych na działania promocyjne. Im mniej mamy rąk do pracy promocyjnej, tym trudniej nam prowadzić przykładowo regularną aktualizację treści na stronach www oraz komunikację w mediach społecznościowych. Szansą, ale jednocześnie zagrożeniem, by jednak to się działo, jest możliwość skompletowania zespołu pośród animatorów lub zespołu roboczego. Tak samo jak to, że obecnie większość działań promocyjnych przeniosła się do świata online, jest jednocześnie i szansą, i zagrożeniem. W internecie są wszyscy, ale jednocześnie przez to, że treści jest tak dużo, trudniej jest utrzymać uwagę przeciętnego odbiorcy. Jeśli już rozpoznasz swoje silne i słabe strony, a także szanse i zagrożenia, przejdź do określania celów. Zanim to zrobisz, zastanów się, do kogo chcesz dotrzeć i po co. Co konkretnie chcesz osiągnąć, tworząc stronę internetową, profil w mediach społecznościowych, czy też drukując ulotkę. Efekt Twoich działań i sprawdzenie tego, czy w cudzysłowie mówiąc promocja działa, będziesz mógł sprawdzić znaną i sprawdzoną metodą SMART. Im bardziej konkretnie zdefiniujesz swoje cele, tym lepiej. Co może być celem? Na przykład może to być pozyskanie do współpracy wolontariuszy albo pozyskanie nowych czytelników Twojego newslettera. Będzie najlepiej, jeśli Twój cel będzie mierzalny, czyli będzie to na przykład pozyskanie do współpracy 10 wolontariuszy. Zwróć uwagę, czy Twój cel jest adekwatny do grupy docelowej. Wybierając narzędzie do komunikacji, zastanów się, czy Twoi potencjalni wolontariusze go używają.
Zastanów się też nad tym, czy cel jest realistyczny i osadzony w dokładnym czasie. Szukanie wolontariuszy wśród studentów podczas wykładu w lipcu może nie być najlepszym pomysłem. W kolejnej części opowiem Ci trochę o współczesnym odbiorcy. Jego uwaga bądź uważność stała się obecnie najbardziej deficytowym zasobem. Ważność uwagi odbiorców oczywiście nie jest nowością dla twórców komunikatów czy też reklam. Zawsze stosowali oni taktykę przyciągania uwagi publiczności. Jednak obecnie, dzięki łatwiejszemu dostępowi do danych i ogromnemu wzrostowi urządzeń mobilnych i cyfrowych, jest trochę trudniej, gdyż tworzymy ogromne ilości treści. Aby odczuć skalę, zobacz na statystyki. Od początków istnienia ludzkości do roku 2003 wytworzyliśmy około 5 miliardów gigabajtów informacji. Przez informacje rozumiem książki, filmy, muzykę, maile, zdjęcia, czy też na przykład takie kursy online jak ten. Teraz tworzymy taką ilość mniej więcej co 10 minut. Zanim wysłuchasz do końca tego kursu, na świecie powstanie kolejnych kilkadziesiąt miliardów gigabajtów nowych informacji, zasobów czy też danych. Zobacz, jesteśmy zasypywani treściami z każdej strony. W efekcie, czego jesteśmy dużo bardziej rozproszeni niż kiedyś. Zastanów się sam, jak długo możesz patrzeć na coś, nie myśląc o niczym innym. Przez to, że produkujemy coraz więcej treści, każdy komunikat, który do nas dociera, ma mniej więcej 2-3 sekundy na to, by nas zainteresować. W innym przypadku przepada. Tempo treści jest gigantyczne. Mamy kilka, już nawet nie kilkanaście sekund, żeby zainteresować odbiorcę, przyciągnąć i utrzymać jego uwagę, a także wywołać u niego zamierzoną przez nas reakcję. Więc jeśli tworzysz komunikat, przez pierwsze kilka sekund musisz powiedzieć, czego chcesz. To, co warto zapamiętać, to fakt, że im więcej treści, tym większa konkurencja. Im więcej treści, tym mniejsza uwaga odbiorców, a im mniejsza uwaga odbiorców, tym lepiej Ty musisz wiedzieć, co chcesz powiedzieć i czego chcesz od swoich odbiorców. Pamiętaj, że wartość marki nie może być zbudowana od razu. Jest to proces długotrwały. Wszelkie elementy związane z naszą marką muszą być spójne. Należy pamiętać, że im więcej razy coś komunikujemy naszym odbiorcom, tym bardziej to się utrwala, dzięki czemu stopniowo buduje się wartość naszej marki. Na koniec praktyczna wskazówka. Dobrze jest, jeśli część komunikowania się ze społecznością, w tym działania promujące MAM, przejmie koordynator. Do jego działań może należeć prowadzenie komunikacji w mediach społecznościowych i w przestrzeni publicznej, stały kontakt z mediami lokalnymi, promowanie MAM-u w przestrzeni publicznej, miasta, osiedla, komunikowanie idei MAM-u, zasad, wartości i celów z wykorzystywaniem różnych kanałów informacyjnych. Zadanie dla Ciebie. Zrób analizę swojego otoczenia za pomocą metody SWOT. Sprawdź wszystkie mocne i słabe strony, szanse i zagrożenia, które występują w Twoim miejscu. Powodzenia!